Hej, hej, hej ludziska, z tej strony wasz Muchomor Manoni, a ja witam was w pierwszym odcinku z oto nowej serii pod tytułem Gris. Moi drodzy, Gris jest wydana i wydana przez Devolver Digital, a wyprodukowana przez Nomada Studio. trzynastego grudnia dwa tysiące osiemnastego ujrzała swoje światło dzienne i jest to gra bardzo, z tego co słyszałem, klimatyczna i poniekąd nie wiem, czy ten gatunek się tu sprawdza, jako określanie go jako gra przygodowa. Jakąś tam przygodę będziemy przeżywać jako główna bohaterka. Jednakże nie wiem konkretnie, czy przygodowa będzie tutaj pasowała, ponieważ ludzie bardziej określali tę grę jako film, można by powiedzieć, interaktywny, podczas którego po prostu coś tam będziemy robić. Kompletnie nie wiem, nie oglądałem nigdzie Gris, nie patrzyłem nigdzie. Byłem bardzo nią zaciekawiony, bo słyszałem wiele pozytywnych opinii o tej grze. I wiem jedynie, że jest to gra, w której będziemy się wcielać w młodą dziewczynę, która będzie miała jakieś bolesne doświadczenia, z którymi będzie próbowała się, z którymi będzie próbowała jakoś walczyć, jakoś sobie radzić. I jedyna jeszcze jaka taka informacja, jaką sprawdziłem, to jeśli chodzi o tytuł gry, Gris z języka francuskiego znaczy szary. Co według mnie jest też ciekawe, ponieważ gra została, Nomada Studio jest hiszpańskim studiem. Jednakże zobaczmy w takim razie, na czym będzie polegała gra. Gra jest piękna. Już mogę to, już mogę powiedzieć na wstępie, że jest piękna tutaj grafika. I bym się nie zdziwił, jeśli to wszystko jest ręcznie rysowane. W sensie bym się zdziwił, jeśli by nie było. Jeju, ale ładne.
Czy ja powinienem coś... A, jednak. Okej. Mogę się poruszać na prawo i lewo, na to wychodzi. Ale zobaczcie, ona jest jakaś... No właśnie, że jest przygnębiona, można powiedzieć. Nawet kolory włosów jakby ma trochę, można by tak powiedzieć, inne, ciemniejsze barwy przyjęły. No i przede wszystkim ta jej suknia. Ubranie. Z tego co słyszałem, to... Jakieś stworki dziwne tutaj. Z tego co słyszałem, to te... O. Czy to ja zrobiłem, czy... Nie wiem, czy to byłem ja, czy nie. Bo ja ci nacisnąłem spację aktualnie przed chwilką. Chyba tak, chyba to tutaj ja mogę tym sterować, okej. W A S D mogę się tylko poruszać. A, dobra, chyba jednak ona po prostu upada. O, możemy biegać już w końcu. Jak ładnie tutaj. Bardzo ładnie jest to, to ona narysowana. Biegiem. O, i możemy skakać w końcu. Hop, hop. Jakieś drzewka mamy. Pięknie rysowana. Nie, nie, nie jestem pewien, ale czy to są akwarele? Tak mi się wydaje, że są to jakby akwarele. Nie farby akwarelowe, tylko jakieś ala właśnie akwarele, takie wodne jakieś farby bardziej, aniżeli ten.
Ładnie to wygląda bardzo. O, witam. Jakieś tutaj kamyczki się czają. One za mną będą szły? One chyba za mną idą. Moment, jak pójdę w drugą stronę, to w którą one pójdą? Tak, zobaczcie, one chyba za... Tak, one za mną idą. No dobra, to chodźcie. Chodźcie. Jakby was tutaj nazwać? No nie, nie idą. Zdrajcy. No i dobrze, że wam nie zadałem imion. Hop. Jedyne co tylko tak z kolorów, co się wyróżnia, to tylko nasze włosy tak naprawdę. Jakiś budynek. Co tutaj? Tylko nasze włosy mają jakąś taką barwę. Reszta jest w odcieniach praktycznie samej szarości. Bieli i czerni. Mhm. Cóż to za punkcik? Co to za rzecz? Jakiś świetliczek, można by tak powiedzieć go nazwać. On będzie za nami teraz latał? Tak, zobaczcie. A jak fajnie lata. Takimi łamanymi. Chodź tu z nami, kolego. Ciekaw jestem, dokąd będę musiał go zaprowadzić. Mo- może to nie jest jakiś film taki bardziej, ale z tego co wiem, po prostu tutaj w grze... Czy ja mogę na to wskoczyć? Mogę na to wskoczyć. Z tego co wiem, po prostu to w grze nie będziemy za wiele jakby... Yy... O, są kolejne ci. O kurczę, tutaj już w ogóle są więksi. Moment, czy ja mogę na nie wskoczyć? Mogę chyba. Nie, chyba jednak nie. Chyba jednak nie mogę. Czy mam w ogóle jakieś do dyspozycji też inne przyciski, które coś mi zrobią? No to wychodzi, że chyba nie. Nie wiem tylko, czy nie powinienem był się tam bardziej na prawo pójść jeszcze. Chcę najpierw tam pójść, bo widzę, że tutaj mamy kolejny taki cypelek, można by powiedzieć. Co będzie tutaj w prawo bardziej? No tak. <laughs> No tak. No nic. Jestem w ogóle ciekaw, czego to jest część to czarne. Bo tak naprawdę z tego, co to widać, to jest to coś większego. Ciekaw jestem, czy to zobaczymy. Mamy kolejną kropę! Jej! O! Przerwa mała? A, i mamy przejście tutaj jakieś.
O, i zobaczcie, te kro... potrzebujemy jeszcze trzeciej kropki, okej. I jest tutaj u góry ona. Tylko jak się tutaj do niej dostać? Potem nie mogę wskoczyć. Potrzebuję jakoś inaczej to pokombinować. O. Tutaj mogę wyjść wyżej. Łocie, panie. Krzywa wieża w pizie. Co to jest? Dzień dobry. Jaka płaszczka ogromna, można by powiedzieć. No ta wieża to jak spadnie, to uhuhu. Zgaduję, że tak zaraz będzie. O! O proszę, zobaczcie. Iu. Fajnie. I proszę bardzo, mamy trzecią kropę. Ja jestem ciekaw w ogóle, bo tutaj jeszcze... Gdzie ja tutaj spadnę? A, ja tutaj spadłem dzięki temu. I tu dalej nie mogę przejść chyba. Bo tutaj coś widzę, ja bym chciał się do tego dostać. Czy mogę w takim razie... Muszę chyba jeszcze raz tutaj wejść na to. I być może wtedy będę mógł jakoś tam dalej przejść. Bo na razie nie chcę korzystać z tego mostu, który nam się zaraz tutaj wybuduje dzięki naszym jakby... Nazwijmy je gwiazdkami w sumie, bo tak robią takie jakby kształty jak, typowo jak konstelacje. I tak się poruszają nawet, więc szczerze nazwałbym je gwiazdkami. Zobaczmy co to. Yy, nie mam pojęcia co to, ale okej. Coś na pewno. Może to jest jakiś ala zapis. Chociaż nie widziałem ikonki chyba zapisywania się. Lecimy dalej po prostu. Mamy mościk. Chodźcie gwiazdeczki, chodźcie. Jej. Gdzie my to popędzimy dalej? Hmm. Muzyka jest też taka fajna na razie, klimatyczna. Nie, nie zwr... O, to są te, to jest ten fragment dłoni chyba. Dużo jest tu w ogóle ruin jakichś. Jakichś. O. My umiemy latać? O, zobaczcie.
Ale bajer. Teraz to jest jaka ładna kolorystyka. No, dziękuję bardzo, ja ten kolor bardzo lubię. Jakby się ktoś nie domyślił zresztą. Tylko te opuszki tych palców są strasznie takie czerwie-, czerwone, można by powiedzieć. Są znacznie bardziej czerwone od całej ręki. Odblokowano osiągnięcie red. Czerwony. Czyżbyśmy mieli tutaj różne jakby kolory? Będziemy pewnie przechodzić przez różne barwy. Jak w ogóle moje włosy wyglądają? Moje włosy zrobiły się takie też właśnie czerwi-, takie nie to czerwone, ale bardziej bym powiedział różowe, ale prawdopodobnie prawdopodobnie nadal to jest czerwień, po prostu tylko, że bardziej rozwodniona. Co to jest? Okej, jakieś malowidło po prostu, które nie za wiele mi aktualnie mówi w sumie. Tutaj potem nie mogę wejść i mamy sporo czerwieni, ładnej czerwieni bardzo, takiej żywej bardzo. Gwiazdeczki, jakby gdzie? Aha. O Jezu, ile my tu gwiazd potrzebujemy chyba. Dużo raczej. Raczej bardzo dużo gwiazd potrzebujemy. Ciekawi mnie to, czy, co one będą symbolizowały jakby. Spodziewam się, że muszę pójść tutaj w górę, co nie? Moment, jeszcze pójdziemy w dół. Tutaj się jeszcze przejdźmy na prawo. Zobaczmy tutaj, co jest. Jakiś krąg, można by powiedzieć, jakiś... Znaczy nie krąg. Widać, ile mamy tutaj jeszcze jakichś takich właśnie gwiazdeczek albo punktów. Ale niewiele to mówi na razie. Dobra, chodźmy jeszcze w górę w takim wypadku, bo widzę, że chyba przejść dalej możemy w lewo. To się zobaczy, co jest tutaj z kolei. Chociaż myślę, że chyba jednak nic. Chyba jednak dobrze. No, no, no na to wychodzi, że nic tutaj jednak nie było. No dobra. O, mogłem za to za to po ten. Trochę uderzyć w to. No dobra. Gdzie my tu teraz dojdziemy? To jest żółw teraz jakiś. Czy to są jakieś przedmioty? Czy to są... Myślę, że to faktycznie chodzi o jakieś właśnie takie gwiazdozbiory. To jest jakiś żółw właśnie. Nie, nie wiem. Uuu. Tu jak jest ładnie czerwony, aż, aż taki karmazyn. Szkarłat wręcz. Ładny bardzo.
O nie, słońce nas goni. <laughs> Trochę się staczamy jednakże. A ja mogłem tam skoczyć trochę też. No to wychodzi. Ja myślałem, że się w ogóle nie mogę tutaj poruszać. Właśnie, że to jakaś taka cutscenka jest, gdzie nic nie będę mógł robić. Czy mi się wydaje, czy przechodzimy w inny kolor? Nie, po prostu jest trochę inaczej. Ale teraz jesteśmy ten, jakiś tutaj nas światło ściga. No nie możemy przejść tutaj dalej. Niestety. Jest to taka bardziej już czerń i róż, można powiedzieć. Ja jestem ciekaw, czy to są właśnie odzwierciedlenia jakby kolorów stanu naszego zdrowia. W jakiś sposób właśnie ta czerwień może się wiąże z jakąś stratą po prostu kogoś bliskiego. I jakby tego staczania się, to, to co teraz właśnie była ta scenka, to było takie ala sta- staczanie się. Mimo że wyglądało przepięknie, to może nie było. Okej, tu już się nie poruszam. Eee, Gris. Mamy tytuł nasz. Witam, witam, moi drodzy w Gris. Okej, wybaczcie, musiało mi się ziewnąć. Mhm, mocno spadniemy chyba. Czy obrażenia są tu? Nie ma raczej. Moment, czy my wróciliśmy na pustynię? Jest tu ta czerwień. I znowu tutaj coś takiego. Co to jest, ja się pytam. Nie mam pojęcia co to, ale mnie już to ciekawi. Ale wydaje mi się, że to coś, ale może być bardziej związane może później z achievementami albo z czymś po prostu mm, dodatkowym, jakimiś znajdźkami. Mamy piramidy jakieś. Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy nagle przeszli teraz w żółć taką. Zobaczcie, trochę już się robi tak jaśniej. No nie, nie, tylko tak przez mgiełkę jakąś. Hmm. Hopa. No i jest muzyka trochę teraz inna. Taka bardziej dystyngowana. I mamy jakieś tutaj wiatraki, można by powiedzieć. Czy my będziemy w ogóle do jakiegoś miasta jakby przychodzić może? Też? Bo na razie mieliśmy tylko te ruiny, ale wydaje mi się, że raczej nie będziemy mieli nic więcej. O!
Okej. No dobra. To było ciekawe. Też coś, jakieś ala perturbacje, można by powiedzieć. Coś nagłego. O, zobaczcie, jest kolejny ten stworek taki. O masz, o masz. Uuu, zobaczcie, jak mnie spycha. Karmazynowa zamieć, można by ją nazwać w sumie. Tutaj do środka jak wejdę, to mi chyba będzie, ze mną będzie chyba wszystko w porządku. Ciekaw jestem, czy to jest właśnie jakoś ten, to jest specjalnie jak jesteśmy w danym fragmencie, czy... A wy zobaczcie, nie chyba jednak. Co jakiś czas chyba jest. Ale ładne to są organy takiej... Chórek nawet lekko dochodzi tutaj. Ale już mi tak tutaj nie zwiewało. Hmm. Z chęcią nazwę ten odcinek karmazynową, właśnie na karmazynową zamieć. Dobra, akurat idealnie mi się udało wejść. Jak czerwono, ja cię sunę, ale ładnie. Ja to bym chciał, żeby cały czas tak było tutaj. I ponownie w dół będziemy mogli zjeżdżać. No i tutaj, żeby nie było. Ja już, już wiatraczki zaczynają chodzić, widzę. Dobra, jestem okej. Ale fajnie też, że tutaj są te wiatraki w środku, że to jakby pokazanie nam, że... A moment, ja tu jestem ciekaw, bo tutaj jest jeden taki... A nie, to są gdybym, gdybym spadł, okej, to są takie gdybym spadł. No, mi się coś tutaj nie udało, gdyby mnie pewnie zwiało. Eee, hop. Mm, jeszcze jednego potrzebuję, na to wychodzi. Cudownie to wygląda. Zobaczmy tutaj w dole, czy w takim razie jest gwiazdeczka tutaj gdzieś nasza. No przedostać się nie mamy jak za bardzo. Jest gwiazdeczka. Hej, gwiazdeczko. Cudowna jest ta muzyka tutaj. Zwiewaj nas. Nie miałaś się nie łapać. <laughs> Chciałem, żeby nas zwiało. Dobra. Czyli jednak mogłem najpierw pójść tutaj dołem nieco. A moment, jeszcze zobaczmy, czy tutaj jak pójdę w tą stronę... Nie, tutaj będziemy mieli to samo, co mieliśmy wcześniej.
A i tak nas spycha. Nieważne, nieważne jak będziemy mocno tutaj próbować iść, to i tak nas zepchnie. Dobra. Hop. Okidoki. Teraz będzie chyba trzeba raczej przeczekać, myślę. Minimalnie. Żeby tutaj to przeszło. No, o właśnie, już idzie. Jestem ciekaw, jak tutaj to zrobili. Wydaje mi się, że tutaj to, co musieli zrobić, to jakoś nakładać warstwy graficzne. Że właśnie jak jest tutaj ten dym, ten taki piach, to, to jest właśnie taka warstwa, można by powiedzieć. No i tutaj bym spadł. <laughs> Nie zdziwiłbym się. Gdzie my tu dojdziemy teraz? Uuu. Mam jakieś jedno wielkie jajo. O! Okej. Okay. No to idziemy. Dziękuję za podwózkę w takim wypadku. Mamy kolejną tutaj taką rzecz właśnie, tak jak mieliśmy wcześniej je. Pewnie po nią muszę tutaj się jakoś dostać. Ciekaw jestem, czy to jest jakaś ten. Dobra, mamy. Nie, to chyba raczej coś dodatkowego było. Na międzyczasie, żeby zebrać. Dobra. Gdzie my tu zejdziemy dalej? Most. Wiadukt, można by powiedzieć w sumie, taki bardziej. Hopa! O, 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 o. Czy ja mogę jakoś... Ja pewnie muszę jakoś po tym poskakać. No, no, no. Pewnie z większej tutaj wysokości musiałem na to spaść. No cóż, chyba się to nie uda nam. Ten wiatr nie wybije niestety w powietrze jakoś. No dobra. Jeden mniej niestety będziemy mieli. Prawdopodobnie. Chociaż jak tutaj jakoś bym spróbował skoczyć, raczej za wysoko to jest. No właśnie. No dobra, następnym razem jak będę... No będzie trzeba rozegrać jeszcze jedną tutaj rundę.
Dalej, dalej, młoda. Dasz radę. Mimo przeciwności trzeba przejść naprzód. I zobaczcie, tutaj już bardziej są porozwalane te wszystkie rzeczy. No i zaraz boss fight. <laughs> Nie no, tu raczej żadnych boss fightów mieć nie będziemy. No i gwiazdeczki nam odchodzą. Ponownie. Tło jakieś tutaj było mocniejsze, bardziej takie uwydatnione też. Okej, jakieś światło tutaj kierowane jest ku górze. O! O, przytrzymaj K. Okej, czyli możemy zostać klocem jednym wielkim. <laughs> Okej, to ja już wiem, że mogę, mogę się tam wrócić po tamto. Czy jest jeszcze wiatr, czy nie? Bo muzyki już nie ma takiej, jak mieliśmy wczoraj przed chwilą. Więc chyba nie będziemy tego mieli. Hopa, dobra. Tak, dobra. To cieszę się w takim razie, że tutaj jest to przemyślane. To jest chyba jakiś punkt zapisu, bo zobaczę, zobaczcie, mi się teraz tutaj zapisało. Zobaczę właśnie przy okazji dwudziesta szósta minuta, okej. Tak myślałem, że to będzie działać. I my możemy się jeszcze poruszać mimo to. Bardzo fajnie w takim razie. Ciekawa suknia w takim wypadku. Ma nowe możliwości. Jakby głaz tutaj jest takim uodpornieniem, można by było pomyśleć. Takim jakimś właśnie czymś, co potrafi nas trzymać w miejscu. A nie ma, już miała być muzyka dalej. I już jest, już jest trochę muzyka dłuższa. No to wychodzi. Dobra, wiecie co ja zrobię? Ja chcę w tej muzyce klimatycznej skończyć. I myślę, że my tutaj będziemy gdzieś dalej przechodzić. Tak więc, moi drodzy, jeśli ten odcinek wam się spodobał, zapraszam was serdecznie do komentowania, bo na waszym odzewie zależy mi najbardziej. Powiedzcie mi, jaki obstawiacie, że następny będzie kolor. Nie wiem, czy tutaj przejdziemy już do następnego od razu, czy nie, ale miałoby to dla mnie sens. Jakiś taki kompozycyjny w grze. No i powiedzcie na razie, co myślicie. I jeśli ten odcinek wam się spodobał, zapraszam was również do lajkowania oraz subskrybowania po wię... Subskrybowania? Dobrze powiedziałem? Subskrybowania po więcej. Ja wracam pod kamień. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.